Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Strzelca na czytaniu ogólnym na miesiąc lipiec dla Waszego znaku. Lecimy, kochani. Lipiec dwa tysiące dwudziesty drugi. Strzelec. Strzelec. Co dla strzelczyków na lipiec? Lipiec, strzelec. Lipiec. Tutaj. Dobrze. Kochani, Wasza ogólna energia na ten miesiąc i Wasze nastawienie. Uuu, mocno, mocno, kochani. E, ogólna energia jest w karcie cesarzowej. E, ona mówi o poprawie sytuacji. E, szczególnie tutaj sytuacji rodzinnej i sytuacji takiej mm, materialnej. Cesarzowej niczego nie brakuje. Ona sobie może dogadzać, ona może skupić się na sobie, na swojej urodzie, na odpoczynku, na relaksie, bo wie, jest spokojna, że o to, że ma zapewniony byt, że ma zaplecze finansowe, że wszystko idzie zgodnie z planem, że jesteście zdrowi w rodzinie, tak, że dzieciom waszym się układa, wszystko, plany, które macie, się realizują, tak? Czyli jest tutaj taka stabilizacja. Jest ta perspektywa jakiegoś rozwoju, stabilizacji, bezpieczeństwa również. Natomiast też jest to karta, która mówi o tym, że w miesiącu lipcu skupiacie się na sobie, na swoich potrzebach, na swoich pragnieniach, na swojej urodzie, na tym właśnie odpoczynku. Jakaś kobieta również może być ważna w lipcu, w tym miesiącu. Kobiety, tak, <laughs> drogie panie, yy, możecie zostać mamami, możecie zostać żonami w lipcu, jak najbardziej, kochani. Wy jesteście w nastawieniu sądu ostatecznego. Jesteście gotowi na odrodzenie, jesteście gotowi na jakieś przebaczenie, na zmiany, na to, żeby zacząć jakieś życie od nowa w lipcu. To jest też karta wsparcia, szczególnie wsparcia sił wyższych, czyli wy możecie czuć taką w sobie moc, taką siłę do tego, żeby właśnie dokonać tych zmian, żeby wziąć się za bary z jakimiś sprawami, sytuacjami, na które wcześniej nie mieliście czasu, a które być może wrócą, tak? Lub sami po prostu je odgrzebiecie. Więc tak to wygląda. Co żegnacie, kochani? Co odchodzi w lipcu?
Hmm. Powiem tak, jeżeli tutaj chodzi o sprawy założenia rodziny, sprawy jakiegoś związku małżeństwa, no to wiadomo, ucinają się libacje, ucinają się spotkania, no bo poświęcamy czas tej drugiej osobie, poświęcamy czas rodzinie. Mam też wrażenie, że będziecie potrzebowali takiego trochę spokoju, wyciszenia, jakiś czas y, zabawy, czas może również nadużywania jakichś, nie wiem, alkoholu, innych używek, czas, gdzie wiecie, co wieczór jakieś tam spotkanie, jakaś imprezka będzie dla Was męczącym i postanowicie z tym już skończyć. Lub jeżeli mówimy tutaj na przykład o studentach, no ten czas y, może się kończyć, tak? Tych takich jakichś spotkań. Każdy idzie w swoją stronę, każdy tutaj myśli o sobie, o własnej stabilizacji. Kochani, może też być tak, że ktoś tutaj kończy jakąś relację, tkwił w jakiejś takiej trójkątnej relacji. To nie musi dotyczyć zdrady jak najbardziej. Po prostu były dwie opcje i, no, i dokonujecie wyboru. Co jeszcze? Powiedziałabym tak, że w lipcu chyba będziecie mieli już urlop za sobą, tak? Czyli ten czas takiej radości, świętowania, zabawy, takiej lekkości odejdzie do przeszłości. Mm-hmm. Co przychodzi zatem do Strzelca? Królowa Buław. Yy, kolejna osoba, kolejna, yy, powiedziałabym, żeńska energia. Yy, osoba bardzo przebojowa. Osoba, yy, która sprawi, że ten lipiec yy, będzie bardzo ognisty, bardzo gorący, będzie się dużo działo. Możecie mieć <laughs> wrażenie, że, że jest troszeczkę chaosu. Możecie, wiecie, któregoś wieczora usiąść i stwierdzić, no kurczę, było tak spokojnie, a teraz no takiego tempa to życie nabrało, że no nie wiem, czy nadgonię, czy dam radę. To może być jak najbardziej osoba do relacji, ktoś poznany, której ciężko będzie Wam się oprzeć. To jest także podjęcie działań, to jest realizacja swoich planów, to jest również osiąganie tych celów, bo Królowa Buław zawsze ma to, czego chce, tak? Dla niej nie ma rzeczy niemożliwej. Ona ma jak gdyby świat u swoich stóp. Przed czym Tarot Was przestrzega? Notabene to jest Wasza królowa, tak? Więc może Wy będziecie w takiej energii, gdzie będzie chciało Wam się żyć, gdzie yy, będziecie mieli ochotę na, yy, na jakąś zabawę, na spotkania, na, na jakieś podróże, na poznawanie nowych ludzi. Królowa Buław to jest bardzo dużo takiej energii pozytywnej.
Karta świata. Tutaj macie przestrogę taką, jeżeli zaczynacie wejść w coś nowego, zaczynacie, jeżeli macie ochotę wejść w coś nowego, zacząć coś od nowa, pracę, związek, cokolwiek, to najpierw zakończcie to, w czym tkwicie obecnie, tak, żeby nie ciągnąć kilka srok za ogon. Co jeszcze? Nie zamykajcie się na kontakty, nie zamykajcie się na podróże, bądźcie otwarci, tak? Bądźcie otwarci. To Wam w jakiś sposób w lipcu pomoże. Hmm. Wiecie co, przyszło mi jeszcze takie coś do głowy, że jeżeli ktoś poprosi Was o przebaczenie, bo często w karcie Sądu Ostatecznego mamy to przebaczenie, mamy to uwolnienie, dajemy komuś szansę, tak, na nowy związek, nowe życie, to jeżeli ktoś Was przeprasza, to otwórzcie się na to, tak? A jeżeli to jest w Waszej kwestii, to nie zamykajcie się na to. Nie zamykajcie się na to, żeby z kimś się dogadać, żeby z kimś się pogodzić, tak? Co miłego, co Was totalnie zaskoczy pozytywnie? Trzy buławy. Mhm. Albo jakaś podróż, słuchajcie, niespodziewana podróż. Natomiast trójka buław mówi o tym, że realizuje swoje plany, tak? Zmienia miejsce zamieszkania, idę w nową pracę, podróżuję, wchodzę w nowy związek, angażuję się w coś, tak? Angażuję się w coś. Czyli to Was może zaskoczyć, bo może nie podejrzewaliście się o, o takie właśnie działania ze swojej strony lub to przyjdzie do Was nieoczekiwanie, tak? Przyjdzie do Was nieoczekiwanie ta sytuacja. Ktoś, was, ktoś Wam może zaproponować, nie wiem, może macie jakąś rodzinę, znajomych, przyjaciół za granicą i ktoś może Wam wysłać zaproszenie, ej, może wpadniecie w wakacje do nas na tydzień, na kilka dni, tak? I to Was może totalnie zaskoczyć. Albo ktoś Wam zaproponuje nową pracę, zaangażuje Was w coś, tak? I to będzie takie dla Was bardzo miłe. Sprawy relacji, związku. As mieczy. No, tu są poważne decyzje, poważne rozmowy. Yy, tutaj stawiacie sprawę jasno, yy, odcinacie się od czegoś, uwalniacie się od jakichś problemów. As mieczy, yy, powiem tak, as mieczy nie zawsze mówi o rozstaniu. Yy, As mieczy na pewno mówi o tym, że macie już dość yy, tego, że tkwicie w jakiejś niejasnej sytuacji i miesiąc lipiec będzie miesiącem, gdzie będziecie czuć silną potrzebę wyjaśnienia tego, tak? Żebyście wiedzieli, na czym stoicie. I albo to będzie jakaś konstruktywna rozmowa, która oczywiście może prowadzić do rozstania, jak najbardziej, ale to będzie takie, bym powiedziała, na zasadzie dogadania się, na zasadzie oczyszczenia atmosfery. Tak to widzę, kochani.
Sprawy zawodowo-finansowe. Odwrócony rycerz mieczy. Uwaga przed pochopnymi decyzjami. To yy, przemyśleć najpierw wszystko, również przed podpisywaniem jakichś umów, również wszystkie kluczki tam doczytać. Yy, możecie mieć w pracy również osobę jakąś kłótliwą, która lubi wprowadzać chaos, która yy, no, dąży do tego, żeby na przykład skłócić towarzystwo, tak, żeby wam zrobić pod górkę. Yy, Czyli jakaś taka nerwowa, kłótliwa atmosfera lub osoba, która może wam zajść w lipcu za skórę. Co jeszcze? Jeżeli tutaj obawialiście się jakichś zmian lub czekaliście na jakieś zmiany, na jakieś rewolucje, że coś drgnie, że coś zacznie się dziać, no to niestety nie. Odwrócony rycerz mieczy mówi bardziej o tym, że to, w czym teraz tkwicie, jeszcze bardziej się zagmatwa. Tak? Jeszcze bardziej będzie trzeba się pobełbrać w tym bagienku, w którym jesteście. Tak to, tak to widzę, tak to czuję. Zobaczmy podsumowanie, jak wy tutaj wyglądacie na koniec miesiąca i rada dla was. No, radę macie, kochani, taką, żebyście się zrelaksowali, żebyście odpoczęli. Jeżeli macie urlop, jeżeli planujecie wakacje, postarajcie się nie ciągnąć za sobą problemów, zmartwień. Ten czas poświęćcie dla siebie, na spokój, na ciszę, na jakieś takie spokojne przemyślenia. Znajdźcie sobie miejsce, w którym czujecie się komfortowo, w którym czujecie się bezpiecznie. Jeżeli coś wymaga, żeby to zostawić, to zróbcie to, bo to będzie dla Was dobre. To pozwoli Wam się uzdrowić, uzdrowić Wasze ciało, uzdrowić wasz, wasz umysł. I kolejna jeszcze taka jest tutaj prośba. Jeżeli czujecie się źle, jeżeli czujecie się zmęczeni, wyczerpani, zmęczeni jakąś sytuacją, czy to w pracy, tak, czy to no przede wszystkim tutaj w pracy, to y, skorzystajcie y, z tego tak zwanego przymusowego urlopu z L cztery, tak? Bo to jest tutaj od Was wymagane. Dopytamy sobie troszeczkę i też, y, i też tutaj y, to, co powiedziałam wcześniej, jeżeli ktoś wyciąga do Was rękę na zgodę, to pozwólcie sobie na wybaczenie, bo to Wam naprawdę przyniesie jakieś ukojenie. Rysuje mi się tutaj bardzo kobieta, nie wiem, czy to jest Wasza energia, czy na przykład Waszej matki, siostry, przyjaciółki.
Dla panów to może być żona jak najbardziej. Dobrze. Zobaczmy, yy, dlaczego wy jesteście w tej energii sądu ostatecznego. Mhm. Siedem monet. Mam wrażenie, że wraca do Was sprawa, która była odwieszona w jakimś, w jakimś stopniu, tak? Co wydawało Wam się, że nic się nie dzieje, gdzie już brakowało Wam cierpliwości lub sami po prostu z jakichś przyczyn odłożyliście to na bok i to tutaj do Was wróci w miesiącu lipcu. Jakaś sprawa wróci, żeby ją po prostu rozwiązać, załatwić do końca. O co chodzi z tym asem mieczy w relacjach? Tak, dotyczy to spraw rodzinnych, słuchajcie. dziesięć kielichów, które mówi o tym przy asie mieczy, że pora rozwiązać jakiś konflikt, jakiś problem rodzinny. Dziesiątka mówi o tym, że coś się kończy. Trzeba tutaj wprowadzić zmiany, trzeba oczyścić atmosferę, trzeba coś wyjaśnić, żeby każda ze stron wiedziała, na czym stoi. O co chodzi z tym odwróconym rycerzem mieczy w sprawach zawodowo-finansowych? O jakąś współpracę, o dogadanie się. Mhm. Może być tutaj, y, dotyczyć to jakiejś umowy, jakiegoś projektu, y, coś, w co byliście zaangażowani. Również praca, którą wykonujecie, tak, y, w swoim zawodzie, tudzież nie. Y, jakiś tutaj chaos, zamieszanie y, jest widoczne. O co chodzi z królową buław? Ktoś wam tutaj też może namieszać w jakichś planach, tak? Może zmienić grafik na przykład. O, królowa buław i siedem mieczy. No to kochani, yy, tak, po pierwsze, albo będzie sytuacja i to jest wasza energia, która będzie od was wymagała jakiegoś sprytu, nieszablonowego podejścia, jakiejś sprytnej rozmowy, sprytnej komunikacji lub wycofania się. To po pierwsze. Po drugie, coś będzie trzeba zatrzymać w tajemnicy. Tak? Lub ktoś coś ukrywa przed wami. Lub ktoś coś ukrywa przed wami. I kolejna informacja, jako że jest to czytanie ogólne, ta osoba, nie wiem czy to wy, czy, czy ktoś inny, może chcieć was wykorzystać, oszukać. Tak? Więc uwaga. O co chodzi z tą trójeczką buław? Karta gwiazdy. No pięknie, kochani. Albo tutaj ta propozycja będzie od kogoś spod znaku wodnika, albo tutaj po prostu jakieś wasze marzenie się realizuje, spełnia. Być może po cichutku gdzieś tam w sercu mieliście na coś nadzieję. Może właśnie na to zaproszenie, tak? I to się zrealizuje, moi drodzy. Pięknie. Podsumowanie. Karta wisielca. Wiecie co, przed chwilą tą samą kartę miał yy, Skorpion. Na tej samej pozycji. Niesamowite.
Karta ta mówi o tym, że yy, możecie sobie zresztą odsłuchać Skorpiona, no właściwie powtórzę Wam to samo. Przygotowujecie się na transformację w swoim życiu w jakiejś dziedzinie, na jakieś zmiany. I w związku z tym będzie trzeba rzeczowo, obiektywnie na coś spojrzeć. Tak solidnie, wiecie, yy, sami ze sobą, jakbyście rozmawiali ze sobą przed lustrem. Słuchaj, to i to ci już nie służy, po co ty to ciągniesz, człowieku? Weź to zostaw, weź to zakończ, weź rozwiąż ten problem, bo tylko cały czas o tym myślisz. Czas na zmiany i czas w związku z tym yy, przeanalizować swoje życie. Czas yy, spojrzeć na to z takiej perspektywy, wyobrazić sobie wręcz, a co by było, gdyby na przykład strzelec yy, wyjaśnił sprawę z tym fałszywym rycerzem mieczy. Gdyby, po, gdyby strzelec powiedział mu prosto w oczy, słuchaj człowieku, jesteś taki i taki, dlaczego to robisz? Może usłyszycie odpowiedź, może się wyjaśni, może to chodzi w ogóle o jakąś pierdołę, o którą, o którą wy w ogóle zapomnieliście. To jest tylko przykład, tak? To jest tylko przykład. Zobaczymy, o co chodzi z tym wisielcem. Też jakaś ryba może być tutaj ważna dla Was w lipcu. Dwójka monet. Jasne, rzeczowe spojrzenie na sprawy, żeby podjąć decyzję. To po pierwsze. Po drugie, możecie też dostrzec to, że ktoś wami manipuluje. Na przykład ta królowa buław przy tym siedmiu, przy tych siedmiu mieczach. Lub że yy, no nie sądzę, żebyście wy tutaj kimś manipulowali. Tak? Przyjdzie do was takie zrozumienie, yy, mam wrażenie, w, w miesiącu lipcu. Spojrzycie na coś z innej perspektywy i to pomoże wam zrozumieć wiele rzeczy, dokonać właściwej decyzji, właściwego wyboru i wyjść z jakichś takich, z takiego, z takiej jakiejś żonglerki. Albo ktoś wami sobie żongluje, albo to wy jakąś sytuacją żonglujecie, tak? Tak to mi się tutaj rysuje, kochani. Drogie strzelce, dwa wielkie arkana w energii głównej. Jakaś sytuacja, mam wrażenie, do Was wróci w lipcu i będzie krzyczała o rozwiązanie jej, co pozwoli Wam wejść na zupełnie nową ścieżkę Waszego życia. Uwolnicie się od czegoś, sami będziecie do tego dążyć, bo jakaś sytuacja będzie Wam już ciążyła. Tutaj albo życie będzie wymagało od Was w lipcu jakiegoś niekonwencjonalnego działania, albo uwaga na osobę w typie królowej buław, która może chcieć Was oszukać i wykorzystać. Pozwólcie sobie na odpoczynek, na relaks. Jeśli jest to możliwe, idźcie na L cztery, bo ewidentnie energia ta pokazuje, że możecie czuć się przemęczeni, zmęczeni pewnymi sytuacjami. W sprawach zawodowo-finansowych tutaj też odwrócony rycerz mieczy. No nie jest to miła energia, tak? Nie jest to miła energia, bo ktoś, ktoś tutaj będzie chciał Wam nabruździć. Jest to też energia taka napięta, energia chaosu, kłótni, jakichś takich niedomówień również, tak?
W sprawach tutaj co miłego, trzy buławy i karta gwiazdy. No, nieoczekiwanie spełnia się jakieś wasze marzenie, życzenie. Tak bym powiedziała. No i wy tutaj cudownie dojrzewacie do pewnych decyzji, dostrzegacie coś, że pewna sytuacja już powinna dawno przestać funkcjonować w waszym życiu. Drogie strzelce, wszystkiego co najlepsze. Pozdrawiam.